L S P D.
Dobra, rączki do góry.
Zatrzymaj się, ręce, ręce, ręce.
Rączki do góry.
Ręce, ręce.
Do góry. Do góry ręce.
Ręce.
Ręce do góry.
Ła, nie ma chuja we wsi.
Zakuwam cię lewa, prawa.
Dobra. Przeszukaj tu pana.
Pan stoi w miejscu. Albo... Pan stoi w miejscu.
Jak już to jedzie na wózku jestem. O ty kurwa.
Dobrze, tak, blokuję ci kółka, że nie możesz się ruszać.
Dobra.
Przeszukuję od góry do dołu.
Yy, wylegitymuj się najpierw.
Tak, tak, tak. Czekaj, chyba tak.
Ej, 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 cof, cofnijmy, cofnijmy, proszę, cofnijmy, bo...
Broń maczeta dziewięćset trzy.
Nie widzę, nie widzę nic, kurwa, cofnij mnie.
Przeszukuję od góry do dołu, znajdę coś niebezpiecznego przy tobie.
Ta, moje serduszko do ciebie, kurwa.
Dobra, spokojnie trochę.
Dobrze, ja od razu ci
Tutaj...
Ej.
zabrać mu już tą kokainę chyba, albo co to jest?
Ale ty nie wiesz, co to jest.
Ej, kurwa, skąd ty te...
Ja bym...
Ej, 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 kurwa. To już jest, kurwa...
No kokaina, czy tam marihuana, czy coś.
Może ja to zrobię. Dobra, może ja to zrobię, bo ty tego nie robiłeś, to widać. To ja, ja to zrobię, żeby wiesz. Dobrze. Yy, widzi pan wszystko? Wszystko jest git? Tak? Halo?
Tak.
No... Wiesz co, no trochę tak.
No kurwa tej. No to puśćcie mnie i nie do bogów, kurwa, przecież za to, kurwa, on dostanie od razu, kurwa, pizdę.
Dobra.
Na, na wakacje.
Też... Czekaj, spokojnie, bo tutaj ten taser był użyty be... nie, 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 bez sensu.
No właśnie, no to kurwa...
Dlaczego? Wsiadał do samochodu. Jak mu powiedziałem, żeby się nie ruszał i ręce do góry dał.
Nie wsi...
No, dobra.
Ty też mówiłeś.
Tylko, że to jest nieporozumienie, bo...
Proszę odjechać.
Kurwa, albo, albo mnie puszczacie, kurwa, albo idę do góry. Zobaczymy, czy kolega, kurwa, na Majorkę chce jechać.
Tylko, tylko, że ja też ci celowałem z broni, a ty nie chciałeś podnieść rąk.
No kurwa, a to nie znaczy, że on może, kurwa, tak, no.
No to
Dobra.
Ja ci już na kartce napisałem.
No.
To se idź, jak chcesz.
Dobra, spokojnie, tak? Bo tu nie ma sensu się...
Dobra, kurwa, oddaję wam ten kurwa i mnie puszczacie. To ja nie idę, kurwa, a ten przygłup, kurwa, niech nauczy się, kurwa, co to jest. Poję... no.
Dobra. Yy, mogę ci zabrać to coś i rozejdziemy się, żeby było pomiło, a nie tak.
No jasne. A ty, kurwa, widzisz na karteczce, co napisałem, nie?
Dobra.
Ty, kurwa, skurwysynu głupi.
Dobra, tylko spokojnie. Ja ci zabiorę
Kurwa mać. Ale mnie zdenerwował. No zabieraj sobie, spoko.
i będzie wszystko git. Proszę. Jedź sobie spokojnie, żeby nie było nic. Dobra.
Ej, gościu! Ej! Ej!